Laudetur Jezus Chrystus. Modlimy się cały czas do Ducha Świętego, to nie wprowadzam teraz modlitw, bo dzieci, skąd mam siły, nie wiem. Dziś mnie ścięło. Miałem tak super kondycję rano, tak uśmiechnięty, nogi. Jakżem poleciał, piknęło mnie coś, przedzwoń po firmach, żeby coś, czy, czy robota idzie. Dzieci, nic, kapujecie? Jeszcze jutro nie będzie krzyża. Światło Chrystusa. Dzieci, jestem w kolejnym orędziu tak świeżym Boga Ojca, szesnastego teraz stycznia. Jestem przy ogromnym temacie. Agenda dwa tysiące trzydzieści trzy, co my chcemy opracować, bo mamy przewagę nad nimi technologiczną parę lat. W sensie Bóg to nas uprzedza i Bóg ich ubiegnie, bo oni przygotowali agendę dwa tysiące trzydzieści, w to wciągnęli, moi drodzy, pastor, no zdrajcę, bo to nie jest żaden pastor, to, to, to ani nie jest najemnikiem, to jest już dla mnie antychryst, heretyk do kwadratu, został wciągnięty w tą agendę dzieci. Jak teraz poskładałem, czemu wam po parafiach od, rozdają e, e, kalendarze i to gratis trzech religii, oni zbudowali nowe sanktuarium, dom Abrahama w Arabii Saudyjskiej, trzy budynki, synagoga, meczet i kościół, ale to w niczym z zewnątrz nie przypomina kościoła, to są trzy bunkry, rozumiecie? Bunkry gotowe, takie jak w pierwszej wojnie światowej widzieliście, kwadratowe czy prostokątne. I Kościół katolicki dziś stał się agendą dwa tysiące trzydzieści. Resetowanie systemu, kapujecie? Wszystko będzie pod kontrolą jakiegoś wyższego komitetu, komitetu. Nasze myślenie pod kontrolą, nasz majątek pod kontrolą, rodzenie pod kontrolą. Wszystko to nazywają w pięknym układzie zrównoważony rozwój. <clears throat> Dlatego typ, tego typu ludzi jak natankowcy w tym systemie nie będzie świata. Więc otrzymałem rozkaz od Pana Boga, bo się zawahałem przed Bożym Narodzeniem i wycofałem się z tych kazań. Pan Bóg przed orędzie, w orędziu powiedział: mów głośno. Zacząłem bardzo delikatny punkt. Świat w oczach Boga. Co Bóg mówi o nas, ludziach tej cywilizacji? Co mówi o stanie wiary? O wypaczeniu człowieczeństwa? Więc wyłapałem tylko z ostatnich dwóch lat z naszej orędzi kilka tekstów. Dziś jeszcze, wczoraj jeszcze doszły dwa, które mi dała pani Agnieszka. Więc mówię, wspominam, co przed południem Bóg mówił.
Ty więc, posiadając zranioną grzechem pierworodnym naturę, popełniając osobiste grzechy, możesz pragnąć, jak możesz pragnąć nagrody w tym życiu? To bowiem czyni człowiek dwudziestego pierwszego wieku. Odrzuca pokutę, kwestionuje grzeszność i żąda szczęścia tu, na tej ziemi. Nie chce pokutować, ale zaznać wyłącznie radości, przyjemności i obfitości. Jak gdyby już był, się znalazł na rajskiej uczcie. Nie uważa, że musi na cokolwiek zasłużyć. Chce otrzymać pełnię szczęścia, żąda jej tylko z tytułu swego istnienia. Co więcej, nie prosi mnie nawet o błogosławieństwo i szczęście, ale żąda ode mnie, żywiąc autentyczne pretensje wobec mnie za to, że stworzyłem świat pełen cierpienia. Tyle ostatnich myśli z kazania przedpołudniowego. Teraz idę dalej. Pełna ignorancja w zakresie podstawowej wiedzy o świecie. Wszystko to dzieci nam wybito. Gdyby nie orędzia na czasy ostateczne, na które się otwarli, bylibyście tak samo w tej przestrzeni, moi kochani, totalnej ignorancji w zakresie podstawowej wiedzy o świecie. Dzieci pełnej wiedzy. Pełnej ignorancji. To jest, dzisiejszy świat to jest pełna ignorancja o jego celowości, o historii stworzenia, o, a w tym grzechu pierworodnym i o, o ofierze opiekuńczej Jezusa Chrystusa. Idźmy punktami po punkcie. <clears throat> Jest zakryta przed wami prawdziwa wiedza o świecie. Wymyślono teorię Darwina, że od małpy. Kłamstwo. Wymyślono tę teorię pierworodnej materii, czyli bas, masa Big Bang, czyli pizło albo pierdykło, to się rodzici rozchodzi i to leci. Mnie tego na kosmologii przez rok uczył świętej pamięci arcybiskup Życiński. Wiecie, jak nas zatruł? Rok nam to nazwali to kosmologia. Te, no po kiego nam kosmologia? My odkrywamy teraz, przygotowując książki dla kleryków naszego seminarium, teksty koniec dziewiętnastego wieku, no tam per, perfekcyjnie wszystko odbi- od, od, obliczają. Dzieci, nasza cywilizacja ma ponad sześć tysięcy lat.
Kreacjonizm, wszystko stwór. Dzieci, Pan Bóg powiedział, że każdą gwiazdę stwarza osobnie, każdego z nas stwarza osobnie. To oni mówią, że małpa miała na nas wpływ. Naprawdę. Oni chyba też muszą, chyba ci, co to głoszą, naprawdę od małpy pochodzą. Ale nie wiem z jakiego cyklu. Znacie to, co się Jasiu pyta ojca Jantka, tato, a my się skąd wzięli? Bóg nas stworzył, synu. Tata, a mama go dała, że od małpy. Synu, jeśli tak, to na pewno jej rodzina. My pochodzimy od Boga. Widzicie, mamy wszystko wykluczone. Już się im, już wrzeszczą, że w Szwajcarii znaleźli taki moment w akceleratorze, uzyskali taką prędkość, że mają materię, która stwarza wszystko. Tylko mówią, że mają dziewięćdziesiąt dziewięć procent dziewięć. Bo jak i taką materię uzyskali, no to się powinno zacząć nowe dzieło stwórcze na świecie, rozumiecie? Puszczamy ten element w ludzkość i dzieci mamy wszystko takie, jak, nie, jak trzeba. O jego celowości. Świat stworzony jest na chwałę Boga. Świat wyobraża chwałę Boga. Wszystko do Niego dąży. Z orędzi wiemy, że świat przyrody, świat martwy, wszyscy wrzeszczą i oczekują na przyjście Pana. Mają już dosyć tej hegemonii człowieka. Kapujecie? Tylko człowiek mówi inaczej. Celowość świata, celowość człowieka to jest zbawienie. Przebywanie w pełnej szczęśliwości u Boga Stwórcy. Nie mają podstawowej wiedzy o historii stworzenia. Wszystko wam to, co wam wyjaśniłem. Od małpy. Wymyślają liberałowie i masoni na każdą branżę dzieci antidotum. Nowina się jak objęli rządy, to mieliście na ambonie sejmowej przy pierwszej ustawie o in vitro deklarację: nareszcie szczęście zawita, zawita do waszych domów. To jak mi mówi młodzieniec, o, że on jest w stanie nawrócić żonę, bierze ją z domu niewierzącego. <laughs> To jest, jest to fizycznie niemożliwe. Jak ty potrafisz wlać ducha wiary w kogoś, kto ma pustkę i ma dwadzieścia kilka lat i był wychowany w, w przestrzeni pust, pustej?
To są rzeczy, dzieci, nierealne. Jeden na milion darzy się cud nawrócenia. A jak trafisz na osobnika, który ma silniejszą psychikę nad tobą i cię zdominuje, nawrócisz? Sam jako katolik będziesz wynosił z domu obrazy, krzyże, świece. A w tym nie ma wiedzy o grzechu pierworodnym. Wszystko to odrzucono. Nagadano wam wszystkim, że da się opanować twoją naturę. W takim razie po co wam dają diabetyki i lekarstwa psychotropy? Powiedzcie mi. Spróbuj zacząć chodzić do psychiatrów i powiesz mi, gdzie skończysz. A już patrząc na przestrzeń Kościoła, odrzucana wiedza o ofierze odkupieńczej Jezusa Chrystusa. Jezusa Chrystusa. Pięć punktów, których dzisiejszy człowiek nie rozumie, ani katolik, ani chrześcijanin. Ignorant wiedzy o świecie, ignorant o celowości świata, ignorant o historii świata, ignorant wiedzy o grzechu pierworodnym, dlatego w Kościele katolickim jest trendy, tej, ta kwestia już praktycznie nie istnieje. I piąty punkt o ofierze odkupieńczej Chrystusa. Pastora, którego nazywałem Franciszkiem, ogłosiłem wam ostatnio antychrystem, bo on nie uznaje Jezusa. Nie uznaje ofiary odkupieńczej Jezusa, dzieci. Jest to człowiek niedowiarek, którego wrzucono w przestrzeń Kościoła. Rujnuje teraz wszystko. Zresztą publicznie wyjawił to w jednym z pierwszych wywiadów dla ateistycznej gazety La Repubblica. Ostatnio w Polsce był wrzask, jak jeden z arcybiskupów ponoć w wywiadzie prywatnym dla tak zwanego wcześniejszego przyjaciela powiedział, że jest niewierzącym biskupem. Listy kurii, wszyscy dzieci, wszyscy nagle mówią, że wierzą. To tak jak w życiorysie Bergoglio autor rąbnął nieopatrznie, że o, o tym, że mafia wybrała Bergoglio na papieża. Wszyscy wrzeszczeli. Prymas nie, wszystko, dzisiaj całe artykuły są o mafii Sankt Gallen. To, co wam mówiłem, dzieci. Gotowiec, wybrany, przyniesiony. Totalny szantaż. Dwa dni wybrali papieża. I mamy ruinę.
Autor się wypierał, zmienili życiorys papieża, że tak nie było, wszyscy, którzy to byli w tej grupie, nie było żadnych spotkań, nic my nie robili, ci nic się nie działo. To tak jak w Katyniu, kiedy był nasz prezydent i nie mógł pionowo ustać po imprezie z twardogłowym generałem, biskupem Armii Polskiej. Ten twardziel stoi, a tamten się przewraca. Nagle wszystkie komisje lekarskie w Polsce mówią, kolana siadły prezydentowi, podpisy, podpisy, me, media, dzieci. Ten krzyk jest przerażający, kapujecie. To tak jak jeden prezydent wracał samolotem od Jana Pawła drugiego Polski, pijany wskroś, wygadywał na głos, kpił z Jana, Jana Pawła drugiego, a później cała obsługa zażądali przysięgi od dziennikarzy, że tego nie puszczą, co słyszeli. Dzieci, wszystko wycięte. Skoro nie macie wiedzy o świecie, o celowości historii stworzenia, o grzechu pierworodnym, o ofierze odkupienia Pana Jezusa, to Pan Bóg mówi, człowiek kwestionuje moje istnienie. Wszystko podważacie. I nagadano wam, że jak coś wypowie, że to jest mądrego. Dzisiaj każdy z was neguje poszczególne prawdy wiary, religii, bo ja uważam, ja myślę. Ale tyś jest pustostan. Jak ty możesz myśleć, jak ty nie masz wiedzy Kościoła, nie znasz historii Kościoła, nie znasz podstawowych prawd wiary i ty mówisz, że ma być tak, jak ty myślisz. Dzieci, jak może obecny rozbójnik, który rozwala Kościół, wprowadzać ustawę kobiety do ołtarza, gdzie cała nauka przez wieków Kościoła jest przeciwna, powołując się na Pana Jezusa, na świętego Pawła. Te wydaje dekret, wam to przedstawię perfekcyjnie, zmiana, Bergoglio zmienia kanon i pisze, choćby były ustawa do przyjęcia ad statim bez dyskusji, choćby były jakieś wartościowe uwagi. To nie wolno nic. Zmienia mężczyzny na świeccy i bezczelnie baby wprowadza do ołtarza zgodnie z prawem. A to już zrobili ci dranie spod gwiazdy San Gallen pięć lat temu. To nie jest kwestia roku dwadzieścia trzy. <clears throat> Mów głośno. Dlatego dzisiaj wszystko kwestionujecie. Kwestionujecie samego Boga.
A sięgać wyżyn wiary tylko po to, aby obrzucać mnie obelgami w chwilach, kiedy nienawiść ludzkości wylewa się w postaci wojen, kataklizmów i nieszczęść. Wtedy wszyscy mówicie, gdzie jest Bóg? Zaczęła się wojna, ludzie w Oświęcimiu wrzeszczeli, gdzie jest Bóg? Ale nikt nie powie, że amerykański Times w trzydziestym dziewiątym, trzydziestym ósmym Hitlera nazwał człowiekiem roku. Nikt nie powie, że Ameryka dawała pieniądze wszystkim na wojnę. Nikt nie, po, nie powie, że zanim rozpoczęli wielką wojnę, podzielili Europy także. Polska do Bugu, kapujecie, podzielili cały świat. Tego nikt wam nie powie. Za chwilę to kazanie będzie zawieszone na Google'ach czy na YouTubie, bo niezgodne z prawami nauki tezy wam głoszę. No czyste dzieci, nie? Powtarzam to zdanie, dzieci. Tylko wrzeszczycie na Boga, kiedy są wojny, kataklizmy i nieszczęścia. Przecież nieszczęścia sami produkują. Takie rozłożone zdanie. Pełna ignorancja w zakresie podstawowej wiedzy o świecie, jego celowości i historii stworzenia, a w tym grzechu pierworodnym i ofierze odkupienia Jezusa Chrystusa pozwala człowiekowi kwestionować moje istnienie, a więc sięgać wyżyn wiary tylko, a sięgać wyżyn wiary tylko po to, aby odrzucać mnie, obrzucać mnie obelgami w chwilach, kiedy nienawiść ludzkości do mnie wylewa się w postaci wojen, kataklizmów i nieszczęść. Gdzie był Bóg, jak był Oświęcim? W Ameryce, w Wyższym Komitecie, tam był ten Bóg wasz. W Moskwie siedział, później nam tylko przynieśli. Teraz siedzi w Brukseli. Wszystko zwalacie na Boga, a sami jesteście źródłami wojen i nieszczęść. Kiedy są wojny, kataklizmy i nieszczęścia, Bóg, Bóg mówi, wówczas człowiek nie ma wątpliwości co do mojego istnienia. Ja i tylko ja wiem, winien jestem wszelkiemu ludzkiemu nieszczęściu. Co dalej Pan Bóg nam mówi o tej naszej współczesnej cywilizacji, o ignorancji wiedzy, to wam, dzieci, opowiem jutro, a teraz wam mówię amen.